Początek tego spotkania. Dość przyjemna pogoda, jak na te warunki, które panują w całej Polsce. Potem golsowy, no i strata punktów bardzo dotkliwa Świdniczanki. Zobaczmy na ten stały fragment. Mruk dośrodkowanie, tam pachniało faulem w szesnastce. No i no faktycznie trochę tu rozumiem <laughs> zawodnika Świdniczanki. Siryk też wsadzony na konia. No na razie trochę nerwowo to wszystko wygląda. Przejęcie Paluch. No na niego zawsze trzeba uważać. Dobre dogranie, tak się wydawało, żeby nie powiedzieć słabym. Zobaczmy na ten stały fragment. Dobra wrzutka na Oleksego, ten zgrywa do środka. Felicja, pokazuje się Bielenda, musi wracać teraz. Tyle tylko, że w pojedynkę wychodzą z tą akcją zawodnicy Świdniczanki. Nieźle to wygląda. Dobre podanie, jest już akcja w szesnastce. Bielenda do końca, bardzo ambitnie, no i poradził sobie z tym wszystkim. Puławy Resovia. Daleki wrzut piłki w pole karne. O, tutaj blisko takiego starcia na linii szesnastki. Niezła teraz walka. Dobrze się to oglądało. Teraz dobra piłka przed bramkę. W ten sposób ustawieni zawodnicy Świdniczanki. 23 minuta. Mocne wstrzelenie! Nie ma gola. Boczna siatka. Gdzieś odbił ten strzał Palucha. Tymosiak po raz kolejny został na linii Siryk. Oj, źle, źle Sikora. Jeszcze szczęśliwie ta piłka gdzieś pod nogi zawodnika. Dłuższe podanie teraz Świdniczanka w pole karne bezpośrednio. Jest tam Sikora, czeka na piłkę, Bielenda przy nim. Pojedynek i próba wypchnięcia Sikory z szesnastki. To się udało! Strzał z dystansu broni Siryk. No. Z narożnika. Mocne, takie głębokie dośrodkowanie. No i ostatecznie. No i teraz szansa na kontrę. Zobaczmy. Wychodzą zawodnicy Świdniczanki. Dobra penetrująca piłka. Oddana Paluchowi. Paluch. Dośrodkowanie, ale za mocne. Jeszcze Doniecki. Złapał piłkę. Ausfeld. Środkowanie, ale długo lecące. Jeszcze Jorenys i łapie Socha. 39. Minuta tego spotkania. Dochodząca piłka do bramki. Jest prowadzenie Świdniczanki. Byli groźniejsi w tym, no umówmy się, spotkaniu. Na razie nie najwyższych lotów, ale ostatecznie Karol Futa po stałym fragmencie gry trafia do siatki z najbliższej odległości.
Dobra piłka teraz do Imieli, no. Świdniczanki cechują się taką dość dużą dojrzałością, jeśli chodzi o te pojedynki. Siryk teraz odważnie. Pusta bramka. Zerknął Sikora. Czy jeszcze jest szansa pokonać Siryka ostatecznie? No i czyżby drugi raz ukąsiła Świdniczanka? Zobaczmy. No, po raz kolejny to gdzieś tam nie jest wybite. Ostatecznie w końcu się udało. Ustawienia najlepszych dział do tego, by tutaj doprowadzić co najmniej do wyrównania. Dłuższa piłka z narożnika. No i problemy Pogoni Sokół, jeśli chodzi o wyjście spod tego pressingu. No i zobaczmy dośrodkowanie, mocno na dalszy słupek, piłka odbita, Konojacki zablokowany. Ciężko się przedrzeć. Pogoni Sokół, Imiela szuka sobie okazji do strzału, Imiela. Dobrze to wygląda, płaski strzał, ale bardzo lekki. 62. minuta. Imiela, nie. Niecelnie. No i prawą stroną teraz Świdniczanka, ale mocno chyba wysunięta ta piłka w kierunku końcowej linii. Ostatecznie udało się dośrodkować, oddać nawet strzał, który no, okazał się utrzymaniem piłki tak naprawdę pod nogami graczy gości. Też tutaj w tył golenia, wyprostowana noga, druga też podcina, no to naprawdę duże szczęście, że tylko żółta kartka. Ale impet tego wejścia był naprawdę starcie, nie ma faulu. Sędzia zakwalifikował to jako starcie 50 na 50. Spójrzmy na to dogranie, interwencja Siryka. No i spójrzmy, Rosjan, nie. No jeszcze gorzej chyba niż Imiela. Imiela też fatalnie. Może teraz się rozpędzi. Nieźle wygląda ten atak Świdniczanki, ale piłka nad bramką. To także w Janowiance. Tobeczukwu. Płonka. Dośrodkowanie w pole karne! Chybił Rosyliakow. Niewiele zabrakło, jedna z lepszych szans. Tutaj przyjechali wygrać, bo tylko zwycięstwo daje im cokolwiek jeszcze w walce o utrzymanie. Eze teraz puszczony w bój, zobaczmy. Eze Tobeczukwu wpada w pole karne, dogrywa, broni! Broni Tomasz Siryk, ależ zepsuta ta sytuacja. Chyba Brzozowski Ależ tutaj mieli sytuację zawodnicy Świdniczanki, by być może zamknąć to spotkanie. No biorąc pod uwagę indolencję ofensywną Pogoni, to z dużą dozą prawdopodobieństwa teraz fatalny błąd. No i znowu Tymosiak, ten, który asystował przy jedynym golu Futy dotychczas w tym spotkaniu na zamknięcie. Interwencja. 87 minuta. Rzut rożny, Tymosiak w punkt, można powiedzieć, na Palucha tam przytrzymywany był Paluch. Jeszcze dośrodkowywać, Rosliakow to samo. Żołądź, Rosliakow, lewa noga. Oleksy nie w tą stronę. Jeszcze piłka odzyskana, Żołądź i Miela! Zablokowane. Minut. No może, stały fragment, może rzut rożny. Tutaj coś przyniesie dobrego dla gospodarzy. Więckowski? Nie. I że gdzie się spieszysz, oczywiście z dodatkiem. Zdjęty Paluch z boiska. No takie specyficzne, dość zabawne sytuacje czasami mają miejsce, szczególnie gdy właśnie kamera jest blisko ławek. Dobre dogranie, karny, tak jest, trzymanie tam było od tyłu. Nie ma wątpliwości. Siryk czy Tymosiak? Tymosiak, bardzo pewnie, bardzo pewnie w środek bramki, 0-2. Świdniczanka wywozi 3 punkty z Lubaczowa. Potencjalna dla Konojackiego, ale tak jak mówię, tutaj jeden sędzia by dał, drugi nie, więc powiedzmy, że bez większych błędów arbiter w tym spotkaniu. Starajmy się skupiać na pozytywach jeszcze. No i koniec tego spotkania. Świdniczanka zdziera bardzo ważny skalp dzisiaj, wygrywając 2-0 w Lubaczowie.